Cześć, z tej strony Oli i dzisiaj pojedynek
Arek. Sylwestrowy. Dzisiaj wylosujemy sobie po drużynie, którą chcemy mieć. Mamy jeszcze jedną puszkę. Tutaj ona, która nam została, także dzisiaj los decyduje, jaką drużynę będzie miał Oli, jaką ja. Tu mamy na karteczki, czyli powkładamy je do naszej maszyny losującej, żeby los decydował, co nam się dzisiaj trafi. Tymi drużynami będziemy walczyć. Ja kontra Oli, jest tam 6 saszetek, akurat po 3 dla każdego. I zobaczymy, chociaż tu może trochę być widać, ale Oli musi mieć oczy zamknięte, żeby nie podglądał. I zobaczymy, co tam się nam trafi, jakie drużyny. Może nasze braki przyjdą dzisiaj, brakuje nam parę już naklejek.
8.
8, mamy tu na karteczce napisane. No i uwaga, ostatnia kartka wpada do maszyny losującej. A Oli jeszcze ma jeszcze jedną tam. Tu damy na środek. Zamieszamy. Wrzuć. Wszystko? Wszystkie, tak? No to Oli losuj. Oczy zamknięte, nie podglądaj. To dla ciebie czy dla mnie teraz?
Dla ciebie.
Dla mnie. Pokaż, tu pokaż przed kamerą, coś mi tam Oli mi <laughs> ale pokaż wyraźnie.
PSG.
Oli mi Paris Saint-Germain wylosował. A teraz dla siebie. Co tam masz?
BVB.
Oho, czyli Oli jest BVB, to daj te kartki do środka. Cyk, wrzuć. Nie, złóż ją normalnie, obojętnie. Czy maszyna poszła na bok? Czy czekaj, musimy wziąć znaczki. To weźmiemy znaczki. Co ty miałeś? BVB.
Paris.
Dzisiaj się posłużymy karcianymi znaczkami, bo nie...
Ja otworzę już puszkę.
Tak, Oli już otwiera, czyli Oli gra u siebie, niech mu będzie, że jest u siebie, a ja na wyjeździe.
Puszka się zamyka. 3 saszetki tu, tu.
No. Tutaj cyk, jest mój znaczek. Trochę Olivera przesuniemy. Tak, mamy trzy, mamy trzy. No to ty jesteś młodszy, ty zaczynasz.
Okej, pierwsza saszetka.
Juventus. PSG.
Haha, czyli daj mi tu i patrz, co się... Ja strzelam, halo. Mój Paris. Pum, 1-0.
Real. I razy Corinthians.
Aha. No, zaś ten znaczek z Corinthians też często wpada. I zobaczymy, co mi się tu trafi. Czyli, o, zaś ten Atletico. Maskotka Atletico. Manchester City. A z Atletico to potrzebujemy znaczek, nie? Zaś ten bramkarz Corinthians. O, dwaj z Bayernu bramkarze. No i znowu maskotka, tym razem City.
Marsylia. Liverpool. Marsylia. Schalke i Marsylia.
Sama Marsylia coś wpadała.
190, 191.
Aha. I co tu będzie? Mamy Barcelonę. Jaki to numer? 107, a nie, to nie potrzeba. Boca. I, a nie, to myślałem, że to jest Paris, a to Barcelona. 112. Znowu Marsylia. I Atletico. Aha, ale to znaczek potrzebujemy, czyli to jest nie ten. No i co? 1-0 tylko dla mnie.
Juve znaczek.
Mhm. O.
United znaczek. Borussia.
No, po jeden. A ty strzelasz jak, tak jak jesz, tak strzelasz. No, gol.
Real. Lazio.
No i co? Żadne braki się nie trafiły. Ostatnia saszetka. O, jakiś panowie Schalke. Schöpf i Merchan. Znaczek z Brazylii. Klub Ameryka. Corinthians Ramiro. I ostatnia naklejka.
United.
United potrzebujemy, a nie, nie potrzebujemy. Czyli co? No w dzisiejszym sylwestrowym pojedynku na puszkowym po 1.
1-1.
Remisujemy z Oliverem 1-1.
Paris i Borussia.
Tak wylosowaliśmy w naszej maszynie losującej takie drużyny. Tak, taki puszkowy unboxing, ostatni w tym roku. Także życzymy Wam wszystkiego dobrego w nowym roku.
Żeby ten wirus poszedł.
Tak, żeby go już nie było, żebyście zdrowi byli. Happy New Year and Merry... No. <laughs> Happy New Year, tak miałem powiedzieć. Frohes Neues.
A tutaj piszę jeszcze.
Tak, tutaj piszę takie o, fajne na głowę dekoracje. Tu mamy okularki i coś jeszcze Oli tam pokazuje, tak.
Jeszcze.
Happy New Year.
I do zobaczenia w przyszłym roku na kolejnych filmach. Pozdrawiamy.
Pa!